Witam serdecznie wszystkie uczestniczki i uczestników na WG Warmia. Dziś organizujemy drugi lot konkursowy z Koronowa koło Bydgoszczy. Zbliża się godzina 7:30. Przepraszam, 6:30. Coś mi się te godziny mylą. Pokażę tutaj pogodę, słoneczko. Miejsce jest bardzo ładne. Wkoło jest dużo przestrzeni. Także startujemy powoli. A, pokażę jeszcze plomby. To jest 22 168 48. Tutaj jest też 22 168 47. Są zaplombowane. Druga trzyma. Także dobry lot. Gołąbków poszło 443 sztuki. Odchodzą prawie bez kółka, ale trochę tam, jak obserwowałem ostatnio, to odleciały i trochę naprowadzały się powoli. Poszły w stronę słońca. Także to tyle. Dobry lot. Pozdrawiam.